Jako pierwszy w Polsce będę miał milion łapek? Pokażę wam. Pokażę wam. To jeszcze żaden polski film, popatrzcie. Najwięcej wyświetleń ma ten. Jak to jest? Bańkę łap. Patrzcie. Po 500 milionów wyświetleń, ale 833 łapek w górę. A patrzcie na to. Wiekopomna chwila. Jeszcze 4000 łapek w górę pod Spider-Dogiem i będzie pierwszy milion polubień. I to bez żebrania. Bez żebrania o łapki. Rozumie tato? Rozumie ta? <laughs> Friz ma 1 milion? No kurwa. No dobrze. No to on mnie wkurwiłeś teraz, Friz. Pod jakim filmem ma jeden łapek? Przejmujemy YouTube. Ja pierdolę. Ale mnie zawiodła Wataho.
5 złotych. Mordo, przestań parodiować, bo wyglądasz jak zjeb XD. Pozdrawiam z
Dziękuję, Kamil. Faktycznie. Aj. Pora umierać.
Rzek wpłacił 5 złotych. Czy to prawda, że pomagałeś Gargamelowi w filmie o reżyserze życia? W napisach końcowych będzie parodia dla ciebie.
Trochę tak, trochę tak. Ale kurde, a już się cieszyłem. Tego to się kurwa nie spodziewałem. Tego to się kurwa nie spodziewałem. Oj, Friz. Jak to krzyczał zając do tego? Wilk do zająca. Wilk, zając, pagadi. Friz. Coś tam. Nu, pagadi. Oglądaliście kiedyś w ogóle taką bajeczkę? Ja oglądałem, jak byłem dzieciakiem. Ale mi Friz zrobił.
By było super,
Wielką przykrość mi Friz zrobiłeś. Wielką przykrość. No trudno, to już nie ma o co walczyć. Ach, kurwa, całe życie.
jakbyście zostawili teraz łapkę w górę.
No nawet cholerny kot wie, że się nie prosi o łapki na samym początku filmu.
Widzicie, musicie teraz zostawić łapkę w górę, inaczej kot umrze. Nie pozwólcie kotu umrzeć, dajcie łapkę w górę, bo jak nie dacie, to kot umrze. Naprawdę, człowieku, pozwalasz kotowi, żeby
A, mówi... Ale kurwa, to są piosenki! Friz to jest piosenka! Piosenki zawsze mają więcej wyświetleń i dlatego mają więcej polubień. To jest piosenka, to się kurwa nie liczy. Dalej jesteśmy w grze, moi drodzy. Grunt to sobie wszystko poukładać w głowie. Pamiętajcie, są piosenki na YouTubie i filmy. Ronnieferrari podobno też ma. Aha, wracam do gry.
Dziękuję, że ktoś to napisał na czacie. Ronnieferrari.
Newton. Mak.
No to też jest piosenka. To jest piosenka, moi drodzy. To są piosenki. Piosenki to jest zupełnie co innego. Ja mówię o filmach. Polski filmik, czy ma jakiś milion? Nie ma milionu. Miliona. Będziemy pierwsi. <laughs>
Umarł. Ja w ciebie nie wierzę, jesteś żałosnym człowiekiem.
Nie ma to jak żelazna logika youtubera. Prosisz o łapki, kot spada z szafy. No to co się stanie, jak poprosisz o więcej łapek? Jesteś prawiczkiem?
Dzięki, Chłopino. Dzięki. Nie będę teraz sprawdzał innych piosenek, bo już oglądamy teraz Roka.
Nie wiedziałeś?
Ty jesteś prawiczkiem? Ojej, jakie śmieszne! Ale zważywszy na to, co on robi z prezerwatywą, to się akurat nie dziwię. No i taki jest efekt zaniechania edukacji seksualnej w szkołach.
To co? Dobijamy temu pająkowi? Nie wiem, czy damy radę, bo jest 11 tysięcy osób, a pewnie większość to już tak dała, bo to moi widzowie. Mamy w tym momencie 997 250. To policja przyjedzie. Szybko trzeba wbić, bo policja przyjedzie. To ile brakuje? 2750. Ja wam wklejam link na czacie. Siup, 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 siup. Siup.
Hot.
Czy Pies Pająk będzie miał jako pierwszy film i jako pierwszy polski film na YouTubie, który nie jest piosenką, to trzeba zaznaczyć. Milion lajków.
Płacił.
998. Jeszcze tylko 2000.
Daleko? Dziękuję.
<clears throat> Jeszcze tylko 2000. Czekajcie, ale jak ja to mogę świętować, jak ja tu nic nie mam? Czekoladę mogę zjeść. Soczku się mogę napić. Zjem kawałek pizzy z sosem czosnkowym.
Cała Wataha reaguje film Sawardega i wbijamy 1 milion.
Ale gdzie jest ta pizza? Tu.
Niech Sylwester.
Niech Sylwestrowi co? Będzie co? Niech Sylwestrowi będzie miło. Bardzo ci dziękuję, panie kolego.
999, jeszcze tylko 700. Ja pierdzielę, to ja już przygotuję sobie. Ale nie dali. A jest sos czosnkowy, wypadł po prostu. Cały sos czosnkowy. Ale kurwa, wiekopomna chwila, ja pierdzielę. To zmieni całe moje życie. Zaraz wejdę do normalnie najbogatszych Polaków. YouTube za milion lajków wypłaca 100 tysięcy złotych, nie wiem, czy wiecie. Oczywiście wymyśliłem to teraz. <laughs> Ale może ktoś... Uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. Oj, kurwa, przed chwilą brakowało 300? Nie, nie, tak, brakuje 300. Tam trochę. Jakąś piosenkę trzeba taką, że hehe, fajnie. Jaka jest piosenka taka? O. 100 lat, ale czy Zenek Martyniuk śpiewa? Zenek. Jest.
Cześć, witam. Kłania się Zenek Martyniuk z zespołu Akcent. 100 lat,
Płacił 5 zł.
O, super.
Mówiłeś, że to będzie pierwszy film bez proszenia o łapki uśmiech, a teraz co robisz?
O kurwa. O kurwa. Ja pierdolę. Faktycznie. <laughs>
Blondynów
Ja nic nie mówię. Ja mówię tylko, że o, może to będzie pierwszy film.
się podobają, bo przez to zapisują się
Ja tylko odświeżam, ja nic nie mówię. Proszę wyciąć <laughs> to co.
jednak nie daję na psuta nie zasługujesz.
115. 115. 28. Tylko 28. 13. O Jezu, o Jezu. <laughs> Przed chwilą było 13, teraz 20. <laughs> Jest milion, milion 38, patrzcie! Panie Zenku.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100
To jest pierwszy film polski, który nie jest piosenką i ma milion polubień. Mam nadzieję, bo może coś przeoczyłem, ale tak mi się wydaje.
lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto? Cika! Muszę powiedzieć Cice, że zdobyła milion polubień. Fajnie. Nice.